Dzień dobry, dobry wieczór, szczęść Boże. Generalnie na początku można by było uraczyć tutaj historyjką, że to jest gra z naszego dzieciństwa, w którą myśmy się zagrywali, będąc małymi dziećmi, całymi nocami, jak jeszcze internet był na modem i tak dalej.
Całymi nocami.
Ale nie jest to prawda, bo jak ta gra miała swoją premierę, to ja jeszcze prawdopodobnie na chlyb go dałem pyp, Aga tak samo, a nawet tym bardziej. Chociaż jak ta gra miała premierę w dziewięćdziesiątym ósmym roku, albo dziewiątym, no to pyp już nie mówiłem, ale w, ta, w takie skomplikowane gry jeszcze nie grałem. Wtedy prawdopodobnie to raczej pupu samolocikiem strzelałem. No dobra, ale to jest, to jest, to jest Otchłań. To jest polska gra, polska gra, już mówiłem kiedy wydana, do dzisiejszego dnia uaktualniana. Gra tekstowa, także raczej można się tutaj nie spodziewać wizualnych jakichś cudów typu eksplozje i pościgi, ale one będą właśnie zawarte w, w tekście. Dobra, to jest moja pomocnica <laughs> Aga i, i e, prywatnie konkubina.
Hello. Tak?
Tak, e, dobra, nowa gra. Także na początku, jak widać, nazywamy naszego śmiałka.
Tak jak ostatnio?
E, a ostatnio był Gerard?
Gerard.
Ostatnio był Gerard, to tym razem niech będzie, niech będzie Gerard. Gerard. Dobrze, jaka rasa?
Panów.
Czyli człowiek. Czyli tutaj to jest dobra gra. Jak ktoś ma problemy z ortografią, to niech się za to nie... Ale nie trzeba polskich znaków pisać przynajmniej. Dobra, i teraz profesja jaka? Mm.
Może jakaś inna. Ostatnio przez chwilę graliśmy wojownikiem. Ale...
To teraz mógłby być w sumie może... Kleryk to jest kapelonek taki. A kto to jest elementalista? Wpiszmy pomoc.
Yy...
To jest yy, profesja dopływa dobrych umiejętności czarów, której gildii będziesz należeć. Aha.
Elementalista to jak są... Bo elementy, czyli pierwiastki to chyba coś, coś takiego gdzieś było. Nie wiem, czy nie w Wiedźminie też. Dobra, zostańmy tym.
Może łowca?
Tak. Będziemy <laughs> łowić.
Dobra. Lowca. Płeć.
Mężczyzna.
Mężczyzna. Mężczyzna. Pomału dociera do ciebie szum drzew. Ja będę robił za lektora. Czujesz na twarzy rześki podmuch. Ja czuję właśnie taki podmuch. Powietrze i ot- powietrze. <laughs> I otwierasz oczy. Las. Jesteś z powrotem, ale skąd przybyłeś? Lodowata stróżka wzlewa się w twoim umyśle. Kim właściwie jesteś? Imię. Pamiętasz je, choć nic ci nie mówi, ale nic poza tym. Gdzie jesteś i skąd się tu wziąłeś? Ruszasz pomału przed siebie. Las kończy się szybko w miejscu, gdzie przecina go trakt.
Biegnący z południa na północ dalej widzisz mur jakiegoś miasta, więc ruszasz ku niemu. Być może mieszkańcy będą mogli ci pomóc.
Czyli to się nie dzieje w Polsce, bo w Polsce by ci mieszkańcy nie pomogli.
W Polsce, w Polsce by ci nie pomogli mieszkańcy, to nie rozsiewamy tu antypolskiej propagandy. Może by pomogli, bo Polacy niby słyną z gościnności i ze skarpet i sandałów.
Które ostatnio były na pokazie mody nawet.
Dobra.
Wagabondów chyba czy jak.
Yy, wschodnia brama Mantaru. Wyjście east-west. Yy, teraz ty czytaj.
Czemu? Od początku?
Czytaj.
To stoisz przy...
Stoisz przy...
Brama jest dość, dość masywna, stalowe pasy łączone nitami wzmacniają dodatkowo drewniane skrzydła. Mury miasta ciągną się dalej na północ i południe. Nad bramą dostrzegasz wyryty napis. Mag mówi: witaj wędrowcze, nazywam się Lotar, tak to sobie streszczę, i mogę cię oprowadzić po świecie otchłani w początkowej fazie twej wyprawy. Jeśli oczywiście masz ochotę. Co ty na to, zgadzasz się? Nie.
Yy, a ciekawe co by było, jakby dać nie to dla mnie, to co koniec gry?
No weź.
Nie, bo nie chcę, nie chcę ciąć.
No ale no spróbuj.
<laughs> Nie, to nie dla mnie. Tak nie zostawiam cię samemu sobie, ale jakby co, będę w karczmie pod klonem. Nawet jeśli nie skorzystasz z mojej pomocy, to mikstury mogą ci się przydać. Mag wręcza ci pięć niebieskich mikstur. A my w sumie już to grali ostatnio, to my trochę wiemy, co tu się robi.
No.
Tutaj mamy przygotowany notesik, bo tutaj trzeba...
Trochę żeśmy się wili.
Zresztą zobaczycie, trochę tutaj się tak jakby gra po omacku w zasadzie.
Bo ja muszę sobie napisać ta północ i południe.
Po omacku. Tak, tu warto sobie zapisywać właśnie, jako że tutaj nie widzimy nic, nie mamy żadnej mapy, to mapę trzeba sobie rysować samemu albo rozpisywać.
Tak, nie?
No, north, south, west, east. Dobrze.
O tak.
Dobra, i mamy tak. Um, pierwsze punkty te od lewej to jest H P, potem to są punkty many, punkty ruchu, bo każdy nasz, każde przesunięcie się z jednej lokacji do drugiej zabiera jeden punkt ruchu. No i ten ostatni, ostatnia czwarta kolumna to jest, jak widać, exp. Także, no co, idziemy za magiem, czy idziemy gdzie indziej? Idźmy gdzie indziej. Idźmy na północ, czyli piszemy N.
Na pół.
Tam niestety nie pójdziesz.
Tam niestety nie pójdziesz.
No to idziemy na południe.
Też nie.
Chyba trzeba będzie <laughs> iść za...
Moim zdaniem.
Dobra, to idziemy za magiem. Wyjście East, West, North, South. Stoisz na skrzyżowaniu ulic będącym jednocześnie dużym placem. Na zachód przechodzi on niewielki targ, za którym stoją świątynie. Musicie sobie to wszystko wizualizować w głowie.
Ja to widzę.
Na południe niewielka uliczka biegnie wzdłuż muru. Na północ plan kończy się przy rzece, plac kończy się przy rzece, za którą stoi jakaś rezydencja.
Na północ.
Czyli idziemy do rezydencji na północ. Czytaj.
E, ta niewielka ulica biegnie wzdłuż rzeczki, skąd, stąd jej nazwa. Rzeczka jest koloru raczej podejrzanego i lepiej się w niej nie taplać, <laughs> bo mogłoby to się źle skończyć.
Bytomka.
Widzisz unoszące się opary z szerokiej kratki ściekowej. Fuj. Ktoś miata, zamiata miotłą i zgarnia śmieci na szufelkę. To dalej.
To jest krajobraz typowo bytomski, piekary śląskie, coś takiego. Czyli dalej na północ.
Tak.
Tam nie pójdziesz, a zamiatacz idzie na południe.
To idziemy za zamiataczem.
To idziemy za zamiataczem. Teraz ja czytam. Stoisz na skrzyżowaniu ulic... To czytałaś już.
To było. Ty to czytałeś.
Yy, zamiatacz macha tutaj miotłą. Czyli to już to jest to samo.
Eee,
To dalej idziemy na południe. Ta ulica biegnie wzdłuż muru wschodniego i ciągnie się na południe.
Murna.
Na zachód jest inna ulica, ale nie tak ładna jak ta. Eleganckie latarnie ciągną się wzdłuż niej, a kostka brukowa jest rzeźbiona w jakieś fantastyczne wzory. To Bytom na pewno. To dalej na południe. Czytaj. Po jednym.
Ta ulica jest znana z tego, że biegnie wzdłuż wschodnich murów miasta. Na zachodzie ciągnie się rząd kamienic. Kamienice.
Coraz bardziej Bytom. Dalej. To jest to samo. O. Ulica Murna i boczniejsza krzyżuje się tutaj. Murna dalej biegnie wzdłuż murów na północ, a boczniejsza znika gdzieś na zachodzie. Na wschód widać kupę śmieci. Im dalej na wschód, tym większy smród. I wyrwę w murze. Na południe jest jakiś ślepy zaułek, czyli na południe nie idziemy już. Czyli idziemy na wschód. Na E. Do kupy śmieci.
Widzisz tu wielką dziurę w murze, jednak już prowizorycznie zatkaną jakimiś kamieniami. Pod murem leży jeszcze sterta gruzu i połamanych desek.
Czyli idziemy...
A w ogóle ciekawe, czy się da, nie wiem, żeby na przykład przejść przez tą wyrwę.
Co? No to trzeba iść dalej do niej, czyli na E.
Aha, no to próbuj.
Dróżka skręca na zachód, gdzie widzisz wyrwę w murze. Leży tam trochę kamieni, a także jakieś śmiecie i tym podobne rzeczy. Czyli idziemy tam. Czyli idziemy W. Dalej. O.
Ulica Murna, no to było.
To było.
No bo ty żeś dał W, a nie E.
Aha, jakiś pijak się zatacza.
No nie, ty dałeś...
Ale dobrze, ja na, ja na zachód miałem iść.
Nie.
Było tam... Dróżka skręca na zachód.
Aha.
Czyli dalej na zachód.
Ale nie, nie, bo skręca, a nie, że ty masz skręcić tą dróżką.
Aha.
Ta droga sama z siebie skręcała.
Czyli mam gdzie iść teraz?
Na E. No.
No pijak zatacza się zaś.
No tak.
Dalej E?
Yy. No nie, teraz na wschód.
Czyli... No E to jest wschód.
No, dobra.
Widzisz tu wielką dziurę w murze, jednak już prowizorycznie...
To było.
Z... Nie, nie było.
Tak, było. Ja to czytałam.
Zatkaną... Aha.
E. Dróżka skręca na...
No.
Też było. No dalej. Tam nie pójdziesz.
Tam nie pójdziesz.
A, no dobra.
Czyli... Na południe może. No to na północ. O. O. Tu dróżka krzyżuje się z inną biegnącą na wschód do jakiejś budki i zbudo... budki zbudowanej z drewna. Dalej na południe dostrzegasz jakieś przejaśnienie. Czyli na południe idziemy.
Mhm.
To jest dobra. No i nie idzie już.
No bo...
Aha, że to na zachód teraz raczej.
Nie, no to bez sensu, bo znowu jeszcze jesteśmy przy tej dziurze.
No to gdzie?
Jak w, Kraka- w Krakowie znowu.
Jeszcze raz. Dobra, to już było. To dalej idziemy. I dalej.
No.
O, czytaj.
E, tutaj ulica... To no, też było.
Ulicy Gildii było?
Aha, ulica Boczniejsza, dalej na zachód przechodzi w ulicę Gildii, a na wschód ciągnie się aż do muru. Czekaj, jesteśmy na ulicy Bocznej, tak? Tu się krzyżuje.
Może maluj mapę.
No zwariowałeś.
<laughs>
Boczna, dalej na zachód. No dobra, no to idź na zachód.
Ten odcinek ulicy Boczniejszej jest krótki, jako że na zachód krzyżuje się ona z główną, a na wschód z boczną.
Boczniejsza. Poczekaj, jesteśmy na Boczniejszej, tak? I Boczniejsza dalej na zachód przechodzi w ulicę Gildii. No to idź dalej na zachód za Gildię.
Szeroka ulica biegnąca z południa na północ jest wyłożona kamiennymi płytami. Na niektórych z nich widnieje płaskorzeźba przedstawiająca herb Mantaru, niezniszczony jeszcze kołami wozów. No to dalej.
No dobra, i dawaj dalej. Stoisz na ulicy Gildii ciągnącej się ze wschodu na zachód aż do ulicy Głównej. Na północ i południe widać jedynie zgliszcza i pożogę.
Czyli była w mieście jakaś masakracja.
Czemu? No to dawaj na północ.
Na północ. Tam nie pójdziesz.
Nie.
To dalej na zachód.
A na południe? Na południe. Też nie pójdziesz.
Nie idzie. Stoisz na ulicy Gildii ciągnącej się ze wschodu na zachód aż do ulicy Głównej. Na północ widać jedynie zgliszcza i pożogę, ale na południe widać Gildię Oprawców, jedyny ocalały budynek na tej ulicy.
No to na południe. Znajdujesz się w wejściu do Gildii Oprawców. Sadyzm, który emanuje ten... Sadyzm? Sadyzm, który emanuje ten budynek, powoduje, że przechodzą cię dreszcze.
No to dalej.
Nie przechodzą dreszcze, bo to zdanie jest źle sklejone. Ale dobra. To jest...
Znajdujesz się w pokoju najstarszego oprawcy w mieście. Pomieszczenie jest bardzo ciemne, ale dostrzegasz stojące pod ścianą gabloty z eksponatami. Butem hiszpańskim, żelazną damą, pasami cnoty z kolcami wewnątrz i innymi akcesoriami niezbędnymi w fachu oprawcy.
Mm.
Ja bym powiedział, że to są akcesoria kogo innego, a nie oprawcy, no ale dobra. Mistrz oprawców katuje właśnie mysz w klatce stojącą na biurku.
Może to ten od Małgorzaty.
Kot tam akurat. Czy to, czy ciekawe, czy to słychać? Dalej nie pójdziesz. To kaj teraz.
Poczekaj. Po, ba, ba, ba. Moment. Nie wiem. A gdzie chciałeś iść? Na... No dobra, no to spróbuj iść na wschód.
No to północ. Na wschód.
Mhm.
E. Nie idzie. W. Nie idzie. No to N.
Aha, czyli nie? Czyli co? Czyli... Bo... A wpisz pomoc.
O, bo na przykład można by było w sensie ten.
Ehm... A można iść jeszcze, a można iść up, up, down.
A spójrz, można... Ten.
Aha. Czyli jak teraz do gry wrócić?
Yy, no chyba nie trzeba, nie? No bo...
W gildii nam się nie udało, nie bierzcie z nas przykładu, chociaż mi się dalej wydaje, że ta gildia to było jedyne miejsce, znaczy najważniejsze, że tam trzeba było pójść. Ale wyszliśmy i jesteśmy, cytuję, stoisz na szerokiej i bardzo zakurzonej drodze, na zachód widzisz miasto, a na wschód droga ciągnie się dalej ku widocznemu skrzyżowaniu, na południe zaś jest dróżka biegnąca wzdłuż muru. Czyli ja dalej idę na północ.
Mhm.
Eee, czytaj.
Stoisz na krańcu niezbyt szerokiego pasa łąki, ograniczonego od, ograniczonego od północy rzeką, zaś od południa traktem. Na zachód stąd wznoszą się mury miejskie z okratowa- okratowanym wpływem rzeki. Tuż obok niego jest wschodnia brama miasta.
Czyli idę gdzie? Eee, aha, na północy jest rzeka, to, ale to tam pewnie nie pójdę.
No to... No.
Stoisz po pas w, w rwącym nurcie rzeki, płynącej ze wschodu na zachód pod mury miejskie. Na północy rośnie rzadki las, ale brzeg jest podniesiony względem rzeki, więc nie da się tam pójść. Dalej na południe widzisz trakt.
Dobra, ale stamtąd przyszliśmy.
To, a dalej na północ nie będzie szło. No nie idzie.
A na wschód...
Na wschód... Czytaj.
Trudno jest się utrzymać na nogach na środku rzeki, ponieważ nurt jest rwący. Co jakiś czas jakaś rybka smyrnie ci między nogami, ale tak szybko, że pewnie ciężko byłoby ją złapać. Wysoki, skarpiasty brzeg na północy blokuje, blokuje drogę, ale możesz wyjść z rzeki na południe. A, a dawaj dalej na east. To było.
Eee, to było. To też.
Aha.
Dalej nie idzie.
No dobra, to...
A na północ? Też nie idzie. Południe. W zasadzie nie jest to prawdziwa łąka, a jedynie wąski pas chwastów i drobnych krzaków porastających teren między rzeką na północ stąd oraz traktem na południe i wschodzie. To dalej idę na południe.
No idź. Stoisz na szerokiej i bardzo zakurzonej drodze. Na zachód trochę dalej rozciąga się miasto Mantar. Na wschód droga ciągnie się dalej ku skrzyżowaniu.
No to w mieście Mantar żeśmy byli i tam jest tylko jeden dom i nic tam nie idzie zrobić.
No to idź na wschód.
Znajdujesz się na wielkim skrzyżowaniu dwóch głównych traktów. Szeroka droga przebiega z północy na południe, nieco węższa ciągnie się na zachód ku powszechnie znanemu miastu, które Mantar się zowie. Na wschód widzisz bramy do magicznego ogrodu maga Grimwalda. Stoi tu drogowskaz, to idziemy na wschód, chociaż tam smród.
Idziemy na wschód.
Znajdujesz się przy wejściu do bujnego i zielonego ogrodu. Pełno tu krzewów i roślin. W powietrzu unosi się zapach tysiąca kwiatów, napełniający twój umysł uczuciem błogiego spokoju. Nie zapominaj, że w ogrodzie też może czaić się zło. Magiczna tabliczka lewituje w powietrzu.
I jest strażnik.
Jak Harry Potter.
To gdzie tutaj teraz iść?
No idź dalej na E.
E. Tutaj droga rozdziela się i zaczyna się wędrówka po skomplikowanych labiryntach pośród chaszczy. Nie trudno się z-, nie trudno jest zgubić się pośród tak bujnych żywopłotów i drzew. Nie ma jednak co panikować, jeżeli się zgubisz, posłuchaj śpiewu ptaków.
Dobra, i teraz robimy ten, jak będziemy szli.
Nie wiem.
Załóżmy, że jesteśmy na środku. Dobra, idź dalej na E. Wędrujesz spokojnie drogą przez ogród. Słyszysz przy tym dźwięk szumiących drzewek, świergot ptaków i bzyczenie pszczół. Na wschodzie chaszcze są trochę, się trochę przerzedzają, być może jest tam jakaś polanka lub placyk. No to idźmy na wschód.
Stoisz na rozległej polanie porośniętej niską trawą, urozmaiconą z rzadka klombami bajecznie kolorowych kwiatów. Ścieżki biegnące przez polanę są dobrze udeptane, a ich krawędzie niemal idealnie równe. Zapewne ktoś dba o ten ogród.
Hmm.
To dalej idę na wschód.
Dobra.
No.
E, ta spora altana ma cztery wyjścia i drabinkę umożli- umożliwiającą wejście na mosty linowe, których sieć zawieszona jest ponad ogrodem. Na środku altanki stoi posąg przedstawiający maga Grimwalda, założyciela ogrodu i miłośnika przyrody. Podobno gdzieś w tym ogrodzie jest jego dom oraz tajemnicze zapiski. Opłacałoby się zdobyć te tajemnice, prawda? W górę.
Dobra, czyli teraz idziemy na północ, tak?
Nie, w górę.
No to...
No, masz drabinkę umożliwiającą, no to idź w górę.
Czyli up?
Tak.
Konstrukcja mostku chwieje się lekko, kiedy po nim chodzisz. Masz wrażenie, że trochę się kołysze. Bez magicznego wpływu te cienkie liany dawno by puściły, a ty leżałbyś teraz na dole gdzieś w chaszczach. Myśl o chodzeniu tędy cię nie bawi. Drabinka sznurowa prowadzi w dół do altany na polanie.
Nie, no to na altanie byliśmy. Jesteśmy na mostku, tak? I dobra, no to idź na północ. Chodzenie po... A, chodzenie po chwielnym, chwiejnym moście zrobione z liny ma wiele zalet. Możesz obejrzeć piękne rośliny, możesz pohuśtać się na linach, a nawet możesz spaść na dół. Radzę korzystać tylko z tego pierwszego, bo skończy się twa przygoda. Mała drabina prowadzi ku górze do punktu widokowego. Do góry. Jaskrawy motyl trzepoce wysoko skrzydłami. Fajne to.
Znajdujesz się bardzo wysoko i widzisz stąd nieznacznie oddalony od ogrodu mantar.
No.
E, pod tobą sieć mostków liniow-, linowych, a jeszcze niżej widać ogród. Można powiedzieć, że ten fascynujący widok zapiera dech w piersiach. Jest na co patrzeć.
No dobra, to w dół. Rozejrzeliśmy się.
Down.
Dobra.
To było. A motyl zdmuchuje...
Mm.
Co?
Co?
Motyl zdmuchuje drzewo trzepotem skrzydeł?
Dobra, ale jak poszliśmy wtedy na północ... Nie, weszliśmy do góry. To teraz możesz na tym moście liniowym iść na east. Iść na east.
Chodzisz po zawieszonych nad ogrodem mostkach liniowych. Znajdują się one wysoko nad ogrodem i tworzą mały labirynt. Na szczęście nie ma w nim ślepych zaułków. Na zachód widać drabinę, która prowadzi wysoko aż do punktu widokowego.
Na punkcie byliśmy, no to dalej idź na E. Linowy most, po którym się poruszasz, stanowi dosłownie mistrzostwo w sensie rozplanowania. Każda jego odnoga dokądś prowadzi, a każda drabinka wiedzie do altanki. Pozostaje tylko pytanie, po co mag Grunwald wyczarował to, skoro i tak tędy nie chodził. Dawaj dalej na E.
E, wędrujesz po mostku linowym... Było to?
Pod tobą było.
Nie. Albo było? Tak, byłoby.
No znaczy, no coś takiego było podobnego. No dobra, to idź dalej na E. Aha.
Nie idzie.
No to idź na północ.
To było. Nie.
Tak, było. E, no to idź dalej na E.
No, nie, nie idzie na E.
Aha, no tfu, na N, sorry.
E, to też było.
Mi się chodzenie pewnie się nie bawi.
Było.
Dobra, idź dalej.
E,
Też było.
no to nie idzie.
A...
Na W?
Nie. No, a spróbuj.
Nie, by, to nie.
Super, zgubimy się tutaj.
No i już nie wiemy, gdzie jesteśmy i co robić w ogóle.
W sumie jak to labirynt. Moment na południowy zachód.
O.
No dobra, a weź w dół.
Szeroka altana pozwala odetchnąć zarówno od słonecznego ciepła, jak i od duchoty gęstej roślinności. Powietrze jest tu rześkie, a owady chyba omijają to miejsce i nie naprzykrzają się. W centralnej części altany brakuje dachu, za to zwisająca drabinka linowa pozwala wejść wyżej.
No dobra, ale tam byliśmy, to yy, idź na południe.
Myśmy byli wyżej.
Ogród, bla, bla, bla. Idziemy na wschód, bo z altany przyszy, przy, przybyliśmy. I nagle koń droga kończy się w przykry sposób. Otóż dalsze zwiedzanie ogrodu uniemożliwia, a w tę stronę gigantyczne drzewo, które jest zawalone, blokuje drogę. Być może dalej jest legendarny dom maga, który kryje sekrety.
No, jest taka opcja Rosji.
Nie, niestety nie, nie przewidziano takiej opcji. Te hasło dupa w tle to nie jest magiczne zaklęcie do pokonania labiryntu, tylko synchronizacja, bo aparat przestał nagrywać akurat. Dobra, czyli dalej rozwiązujemy problem.
Idziemy na południe dalej.
S. Yy, to było.
Dalej na S.
Yy, żuk był.
No ale dobra, dalej na...
Yy, nie bawi mnie, to było.
Idź.
S?
Aha.
Yy,
Bla, bla, bla.
to było z- też.
No ale idź dalej.
Yy, nie bawi mnie.
Poczekaj, bo... Z... Aha, teraz możesz iść tylko...
Wszystko to było.
Bla, bla, bla. Przetrwa. Idziemy na... Yy, wschód. Tam nie pójdziesz.
Nie idzie.
Aha, dobra, czyli to jest ślepy zaułek. Dobra, wracaj.
Czyli na, mam na północ iść.
Tak.
No.
Północ, północ. No.
Dokąd mam wrócić?
Ja patrzę jeszcze.
Żuk.
Y, aha, dobra, i czekaj. Jak tu jest przy żuku, żuk, to szliśmy na, na południe i raz na wschód.
No.
Dobra, to idź na wschód.
Sorry.
Tam nie pójdziesz.
Nie idzie.
Aha, no czyli musisz się cofnąć.
Idzie na W?
Yy, nie, na... No przecież...
Na... No to mów mi.
No to spróbuj na W. No i dobra, idź dalej na wschód. Tfu. Wiesz, o co mi chodzi.
No, nie, nie wiem, gdzie mam teraz iść?
Czekaj. Na zachód widać... Tam byliśmy. No to, no to nie na zachód. Na...
Ja.
Na wschód idź.
No było. Był żuk.
Było. No dobra.
No.
Tup, tup, tup.
Aha. Fajnie. Dobra, nie wiem. Na północ?
No.
Było, to idę dalej. Idę dalej, dalej.
Nie możesz.
Nie mogę.
Masz u góry napisane.
No dobra, to maksymalnie teraz pójdę na... Gdzie chodziliśmy? Na wschód. Na...
Na wschód i na południe. Dalej jesteśmy na tym samym poziomie, no.
No to... Na E.
Nie możesz.
Idę, nie mogę. Na W. I na W, i na W. I na W, i na W. I nie mogę. Eee.
Na E.
E. To było. To było. To było. To było.
No dobra, a...
To było. Dobra, czy...
No ale masz napisane tam wyjścia.
Co?
Masz albo na tym i na tym i tylko w dwie strony chyba można iść.
Ła.
A no to nie próbuj iść na...
To gdzie mam iść?
No, tu chyba nic nie ma, no, no bo tak to byśmy w końcu dokądś doszli.
No to mam iść do góry czy na dół?
Na dół.
Do... Nie mogę iść na dół.
Znaczy nie na dół, tylko na południe.
Aha.
No.
No, dalej na południe, no bo musimy stąd wyjść.
No jest żuk.
No.
Dalej?
Tak.
Yy...
Yy, dalej, no. Tam wszędzie byliśmy, no to no idź.
No to było, nie bawi mnie. Przetrwa, nie mogę.
Eee, na west. Jakiś zmut...
O, nie było. Zmutowany owad lata dookoła. Eee, drabinka linowa prowadzi w dół do ogrodu. Ale my nie chcemy tam.
Tak, tam byliśmy.
Czyli dalej na W?
Tak. No, dalej. Leśna driada?
Leśna driada tańczy. To dalej idziemy. Linowy...
To było.
No tak, to było dalej. Dalej.
Hmm? Nie, nie możesz.
Nie mogę.
Oh, to, no dobra, to idź na północ.
N. To było.
Dalej na N. Jeszcze.
Nie bawi mnie.
Jeszcze.
Jeszcze. E.
Za trudne.
Dobra, ja nie wiem. Dobra. Tu się kończy nasza przygoda, nasza postać zmarła z głodu. Zmarł Borok. Ogłaszam, że myśmy polegli. Będzie na dole, w ogóle tak na marginesie, to o tej grze dowiedzieliśmy się, znaczy dowiedzieliśmy się, o niej słyszałem wcześniej, ale zobaczyłem ją pierwszy raz na filmie, e, znaczy w sensie, jak ktoś gra, zobaczyłem ją na filmie Włodka, Włodka Markowicza, a ta gra jest za darmo, znaczy można też, do czego zachęcam, wesprzeć twórcę, który długie godziny na to spędził, poświęcił i link do pobrania tej gry będzie w opisie. A nam przynajmniej jak żeśmy zostali w labiryncie, to dajcie kciuka i pochwalcie się, czy wyście doszli dalej, mam nadzieję. Pa, pa!